Dzisiaj dostałem drugą paczkę od Lignum Decks. Jak możecie zauważyć, to jest ich logo. Pewnie wiecie, co jest w środku. Jest tutaj w środku deska zamiast tamtej popsutej. Może powiem na początku, jak to wyglądało. Jak pewnie wiecie, przyszedł do mnie deck z zepsutym lakierem. Miałem go odesłać Dawciowi, on miał nałożyć nowy lakier. Oczywiście na początku tamten zetrzeć. A następnie zrobić mi nową deskę. No i powiedział, że bardzo ładnie wyszła. Obydwie deski ładnie wyszły. Tylko musiałem dość długo na to poczekać, dlatego że na początku, gdy Dawcio go zrobił, mój nowy deck, miało być tak, że... Znaczy było tak, że jedna warstwa się źle skleiła. Potem zalało mu piwnicę, więc musiałem znowu długo czekać. Tak to wygląda w środku. No, teraz już lepiej zapakowane. I dopiero wysłał w ten piątek, dzisiaj jest poniedziałek. Paczka jest u mnie, w środku ładnie pachnie lakierem. O, wreszcie bardzo dużo wlepek dostałem. Pewnie za ten taki długi okres oczekiwania. No to. Dwie takie, taka, taka, takie dwie, takie, takie fajnie, najfajniejsze są te z kwiatkami. Tutaj taka i taka. No fajnie, jeszcze widzę w środku. Ok. Tutaj warstwa folii bąbelkowej. Jeden blacik. Warstwa folii, drugi blacik. Obydwa są to Lignum Plus. Woreczki strunowe, może otworzę. Mam nadzieję, że z tym już wszystko jest ok. Woreczek widać, pusty. I tutaj mamy trzy wlepki znowu, więc dzięki Dawcio za mnóstwo wlep. No i tutaj widać niestety, nie wiem, czy to się znowu zrobiło od tego woreczka. Może pokażę. Czekajcie, bo nie mogę ostrość złapać. O! Tak to wygląda. Chyba widać te rysy. Nie wiem, czy to się stało od woreczka, czy po prostu po tamtych tak zostało. Ale chyba to widzicie. Ale lakier się świeci naprawdę świetnie. Tutaj u góry blacik. Warstewki.
No to może otwórzmy drugi. Są strasznie takie sklejane. Mógł go włożyć w jakiś taki nowy woreczek. Znaczy, to znaczy dużą kopertę. I tutaj mamy kolejne trzy wlepki. Tu fajne kolory są tych wlepek. No i tutaj też są te rysy. A ten blacik jest świetny, muszę powiedzieć. Bardzo pachnie lakierem. Super profil, fajne warstwy. Pięknie się błyszczy. To są chyba dwa inne profile z tego, co mi się wydaje. Bo powinien ładnie przylegać, a nie przylega za bardzo. Tak, też mi się tak wydaje. W ogóle musicie zobaczyć przy noskach, jak to wygląda. To jest chyba lignum zwykły, a to jest lignum plus. Ale to w sumie fajnie. Dziurki są równe, jeszcze sprawdzę wymiary. Ten ma 32, tak jak miał mieć, ten też powinien mieć 32. Sprawdzę. Tak, ma 32. A tutaj to chyba nawet mu nie mówiłem, ile ma mieć. Ma 100, 102 ma. No i są takie delikatne odgniecenia od woreczków. Na tym również. To jeszcze wam może raz pokażę. Chyba to widać, że są. Ale tutaj to mi się wydaje, że jeszcze od tamtego razu tak się zrobiło. A tutaj no są prawie niewidoczne. Ale powiem szczerze, że obydwie dechy są pięknie wykonane. Ten również. Bardzo ładnie tutaj te warstwy wyglądają. Myślę, że fajnie się będzie komponowało z tymi kółkami. Ten dek albo ten dek. I tutaj bardziej widać, no ale tutaj to już przebolę, bo ponieważ to jeszcze po tamtym razie zostało. A tutaj... No tutaj są wręcz niewidoczne prawie. I tutaj, tu jest Lignum Plus, a tu jest Lignum zwykły. Ponieważ są inne noski i jest inny profil. W tym Lignumie jest większy concave niż w tym. No więc to tyle. Tutaj jeszcze folia była przy tym. Dzięki za oglądanie, dzięki też Dawcie za mnóstwo wlep. Dostałem ich całą masę. To jest 6 takich podłużnych.
Mnóstwo z kwiatkami okrągłymi. 8 ich aż jest. A jeszcze zostało mi z tamtego Lignuma. I 4T. Więc to tyle. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Zapraszam do innych filmików i narka. Siemka, sorry za taką wstawkę, ale znów zapomniałem o popie deski. Ta świetny pop oraz ta. Naprawdę mają bardzo fajnego popa i jeszcze sprawdzałem trakiem, czy są równe dziurki i w obydwu deskach są równiutkie, więc wszystko jest dobrze. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i elo.